Hej, hej ludziska, witam w kolejnym odcinku z r3quiremem. Dzisiaj chciałem pokazać to. <laughs> To już nie jest miasto, to już wiele miast, wiosek i... A. Chciałem wam pokazać moją wioskę, a właściwie miasto, czy wiele wiosek i miast. To jest główne centrum, gdzie dzieje się handel, dzieje się kościółek i dużo osób mieszka sobie tutaj, żyje. Tutaj mamy farmy i różne takie. To czeka na budowniczych. Tutaj jest karczma, taka mała. W mieście też jest karczma. Powinienem wybudować więcej karczm w ogóle. Tutaj jest miejsce takie rzemieślnicze, gdzie są rzemieślnicy i wyrabiają dla mnie narzędzia w dużych ilościach. Tutaj jest zakon męczenników świętego Artara wraz z zakonnicami. Żyją sobie i pracują, miód wyrabiają, robią też wino i warzywa. Tutaj mamy Fort Royal, gdzie moja armia zostaje wysyłana na różnorakie misje i tam walczy. Jest to też miejsce, gdzie wyrabia się piwo. To jest moje paliwo. Hihi. Tutaj wyrabiam kolejną monasterię. Jest to akurat dość duży projekt i mam nadzieję, że się w końcu wyrobię z tym. Tutaj mam kolejne miejsce rzemieślnicze, gdzie jest wyrabiane głównie rzeczy ze szkła i ze złota. Tu jest ze złota. A tutaj jest jewelry.
Tutaj mamy kopalnię marmuru i żelaza, gdzie też są wyrabiane narzędzia wraz z tym. Tutaj jest główny tartak, który tutaj głównie niszczy ręba drewno. Ogólnie jestem trochę na minusie, ale też jestem na plusie. Populacja jest tutaj już ogromna, prawie 600 osób tutaj mieszka. I jakoś się żyje. Nawet nie jest źle. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się zainteresowali. Mam ochotę w ogóle zacząć wszystko od nowa i spróbować jeszcze raz z wiedzą, którą mam teraz. Chociaż nie jestem pewien, czy akurat będziecie chętni oglądać dalej. Trzymajta się, bajo.